Siema, siemaneiro! Dzisiaj mamy dla pewnych liczb a i b zachodzi równość a kwadrat minus b kwadrat równa się dwieście i a plus b równa się osiem. Dla tych liczb a i b wartość wyrażenia a minus b jest równa. To teraz tak, jeżeli sobie napiszemy tutaj a plus b, tak, i podniesiemy sobie tą wartość do kwadratu, to musi nam dać osiem do kwadratu, co nie? Bo obie strony podnosimy do kwadratu. Wzór skróconego mnożenia to da nam a kwadrat plus dwa a b plus b kwadrat, tak? I to się równa sześćdziesiąt cztery, tak? Bo osiem kwadrat. I teraz my wiemy, że a kwadrat minus b kwadrat jest dwieście, tak? Jakby tutaj to przekombinować? Hmm. A minus b do kwadratu to byśmy rozpisali na a minus b razy a plus b, też wzorem skróconego mnożenia. I to się równa dwieście, tak? I my wiemy, że a plus b jest osiem, czyli byśmy mieli a minus b razy zamiast tego, w sumie to nie było nam potrzebne. Eee, a plus b to tu będzie po prostu ósemeczka, bo wiemy, że a plus b to jest osiem po prostu, co nie? I to się równa dwieście. Obie strony dzielimy na osiem. To nam wyjdzie tutaj dwadzieścia pięć. To jest a minus b. Koniec. W tym zadaniu to tyle. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie do końca. Zapraszam do subskrybowania tego kanału, klikając czerwony przycisk poniżej. Jeżeli film się podobał, daj lajka, daj łapkę w górę, koniecznie podeślij go swoim znajomym, aby zobaczyli, w jaki sposób tego typu zadania maturalne rozwiązywać, aby zdali maturę na jak najlepszym poziomie i poszli na wymarzone studia. Co więcej, zapraszam Was do podsyłania zadań, które sprawiają Wam najwięcej problemów. Za wszystkie serdecznie dziękuję i proszę, i tutaj szybko, e, postaram się szybko je rozwiązać i wrzucić na kanał, abyście zobaczyli właśnie, jak sobie radzić z tego typu zadaniami. Co więcej, zapraszam Was do komentowania. Napiszcie, co Wam się podobało, co Wam się nie podobało, czy wszystko było jasne i klarowne, czy coś nie do końca. Na każdy taki komentarz z chęcią odpiszę. Dziękuję Wam za ten feedback, dzięki niemu ten kanał się coraz szybciej i prężniej rozwija. Co więcej, możecie dopisać jakikolwiek komentarz, ogranicza Was tylko własna wyobraźnia, a najbardziej kreatywne e, komentarze oryginalne e, są przeze mnie jak najbardziej mile widziane. Dziękuję za nie serdecznie z całego serca. No i pozdrawiam Was. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Cześć. Fi.